Hitman to seria, która zawsze była promowana jako skradanka, w której wcale nie musimy się skradać, ale możemy zamiast tego wszystkich zabić. I o ile zwykle śmieszyło mnie to, że twórcy w ogóle o tym mówią i chwalą się, że to jest super, to w nowym Hitmanie zacząłem to robić i faktycznie dobrze się przy tym bawiłem. Dobra, wiem, że mówienie o zabijaniu kilkuset osób jak o świetnej zabawie jest trochę dziwne, ale wynika to z tego, jak dobrze zaprojektowane są poziomy w nowym Hitmanie. Tutaj każda z misji nie jest areną do walki albo areną do skradania się, ale przede wszystkim sporym i wiarygodnym miejscem. I dlatego nie mamy na każdym kroku rozmieszczonych osłon czy czegoś, co miałoby nam pomóc w walce. Musimy sobie radzić z tym, co mamy. Metodycznie czyszcząc pomieszczenie po pomieszczeniu i uważać na to, żeby jakiś strażnik nie zaszedł nas od tyłu, dlatego że w Hitmanie zazwyczaj jeden czy dwa strzały kończą się śmiercią naszego bohatera. I to właśnie czyni z Hitmana bardzo dobrą grę. Żadnych kompromisów dla ludzi, którzy wolą postrzelać, dlatego że to nie jest tytuł dla tego typu osób. To jest świetna skradanka, chociaż nawet to wydaje się nieodpowiednie w przypadku gry, w której może pięć procent spędzamy na skradaniu się, a pozostałe dziewięćdziesiąt pięć procent na eksploracji, obserwacji i testowaniu różnego rodzaju interakcji. No więc jak to wygląda w praktyce? Ja sam trochę już zapomniałem, czym ta gra miała właściwie być, dlatego że na samym początku, kiedy odpalamy ją z zupełnie domyślnymi ustawieniami, staje przed nami gra dość mocno oblana interfejsem. Mówię tutaj nie tylko o minimapie czy różnego rodzaju wskaźnikach, ale przede wszystkim o tym, w jaki sposób gra prowadzi nas przez każdą z misji. Rdzeń rozgrywki opiera się tutaj na systemie nazwanym w angielskiej wersji Opportunities, czyli po prostu pewnego rodzaju questów, które mają nas poprowadzić do wykonania naszego celu. Dlatego po misjach rozsiane są różne przedmioty czy N P C, którzy rozmawiają ze sobą i zwykle taka rozmowa lub wejście w interakcję z jakimś z przedmiotów odpala nam jedno z Opportunities, czyli właśnie misję, która mówi nam o tym, co możemy zrobić dalej. Jeśli dowiedzieliśmy się na przykład z rozmowy, że ktoś ma na kogoś haka w postaci sekretnej taśmy, no to gra mówi nam, gdzie możemy iść, żeby tą taśmę znaleźć, gdzie powinniśmy się udać, jaką postać ogłuszyć, co później z tą taśmą zrobić. Jest to po prostu system znaczników i różnych informacji, które mają nam pokazać, jakie możliwości są dostępne na mapie. Ale co gdy nagle wyłączymy ten system? Staje przed nami jedna z najfajniejszych gier, w jakie kiedykolwiek grałem. I to może się wydawać trochę nieintuicyjne, dlatego że ja spędziłem mnóstwo godzin przy każdej z misji w Hitmanie z wyłączonym prawie wszystkim. Wyłączonym przede wszystkim tym systemem zadań, który mówi nam, co mamy zrobić, oraz minimapą, ale to już może nie miało aż tak dużego znaczenia, dlatego że minimapa jest głównie przydatna wtedy, kiedy korzystamy z systemu zadań. Co jednak było prawdziwym testem dla tej gry, to że tak da się grać. Trafiamy do wielkiego sandboxa i nagle nie wiemy zupełnie, co mamy zrobić. Wiemy, kogo mamy zabić, wiemy, jak te osoby wyglądają, ale gdzie można je znaleźć, jak możemy w ogóle wykorzystać cokolwiek przeciwko nim Tego musimy dowiedzieć się sami. I to robimy po prostu za pomocą naszych zmysłów. Słuchamy tego, o czym N P C rozmawiają, wchodzimy w interakcję z różnymi przedmiotami, staramy się posunąć dalej w głąb poziomu i odnaleźć rzeczy, które są powiązane z tymi wskazówkami. Przejście każdej z misji po raz pierwszy faktycznie potrafiło mi zająć nawet ze dwie godziny, ale to właśnie ta eksploracja i szukanie różnych informacji na temat celów sprawiały, że dobrze się bawiłem. Przede wszystkim Hitman bez interfejsu stał się jeszcze bardziej grą o odwiedzaniu ciekawych miejsc. Miejsc, o których w wielu przypadkach moglibyśmy nawet nie pomyśleć. Na przykład egzotycznego hotelu w Bangkoku, w którym jedno ze skrzydeł zostało przerobione na studio nagraniowe zespołu rockowego. Jest to wszystko kompletnie naturalne. Twórcy naprawdę żyją tematyką, którą obrali do danego epizodu, umieszczają odpowiednie elementy w wystroju otoczenia, jakieś panele akustyczne, instrumenty, przeróżne inne rzeczy. Do tego dochodzą dialogi pomiędzy N P C-ami, które często są dość humorystyczne i w taki lekko nerdowski sposób nawiązują do przeróżnych tematów. Na przykład w wypadku misji z zespołem rockowym mamy stereotypowe rozmowy o historii muzyki, o tym, czy lepszy był Paul czy John i o tym, jak działają różne syntezatory, czy tego typu rzeczy. To oczywiście jest o tyle fajniejsze, jeśli ktoś siedzi w danej tematyce, ale nawet w wypadku, nie wiem, pokazu mody w Paryżu jest tu mnóstwo fajnych dialogów, które bazują na różnych stereotypach, znanych nawet dla ludzi, którzy nie zagłębiają się w dany temat. Inna rzecz jest taka, że w tą grę autentycznie można się wczuć, można się wcielić w tą rolę agenta czterdzieści siedem, co zawsze gdzieś tam było obecne, ale w tym wypadku naprawdę czujemy, że trafiamy do jakiegoś miejsca, zazwyczaj jako osoba, która jest tam mile widziana. Na pokaz mody w Paryżu trafiamy jako zaproszony gość w smokingu, we włoskim miasteczku jesteśmy po prostu turystą, do szpitala trafiamy jako pacjent. Taki moment przejścia pomiędzy po prostu byciem w tym miejscu, a wykonywaniem naszej misji, przebraniem się za kogoś, jest bardzo naturalny. To wszystko w fajny sposób wiąże się też z systemem skradania. On oczywiście w grze jest, mamy system osłon, mamy system spostrzegania nas przez przeciwników, ale momenty, w których faktycznie wykorzystujemy ten system, skradamy się czy przemykamy od osłony do osłony, często trwają kilka lub kilkanaście sekund. Podczas gdy większość misji to po prostu chodzenie, przebieranie się, obserwacja, to te momenty, kiedy faktycznie musimy przekraść się do jakiegoś pokoju, są bardzo naturalne, są płynnym przejściem pomiędzy eksploracją a dalszą eksploracją. I to mi się niesamowicie podobało, że nie było tutaj takich momentów, segmentów czy korytarzy, w których faktycznie musieliśmy się skradać i było ileś tam strażników po drodze, tylko wszystkie te fragmenty wynikały całkowicie naturalnie i organicznie. I to bardzo dodawało do imersji w ten świat, czy w tą postać i w wykonywanie całego tego kontraktu. Warto by było na pewno wspomnieć o rzeczach, które wywołały sporo negatywnych recenzji graczy. To był system epizodyczny oraz to, że musimy być podłączeni do sieci, żeby zachować nasz postęp.
To się trochę już zmienia, dlatego że niedawno na przykład w patchu twórcy umożliwili wykorzystywanie tego, co odblokowaliśmy w trybie online, będąc w trybie offline. I można podejrzewać, że gdzieś tam wraz z rozwojem tej gry w kolejnych latach to wszystko będzie coraz bardziej łagodzone. Póki co jednak trzeba się jakoś z tym pogodzić i niestety nie wszystkim może to odpowiadać, ale o wiele ciekawszą rzeczą jest właśnie ten drugi element, czyli system epizodyczny. Gra na samym początku ukazała się tylko i wyłącznie z tutorialem i z pierwszą misją i wtedy też pojawiło się sporo negatywnych recenzji. Nie dziwię się, dlatego że oczekiwania były spore, a dostaliśmy tylko jedną misję, którą oczywiście można było przechodzić na różne sposoby, ale nie było to aż tak fascynujące, jak można by sobie to było wyobrażać. To wciąż była tylko jedna misja i przechodzenie jej w kółko, zamiast wracania do niej później po przejściu kolejnych poziomów, było trochę nużące. Teraz z perspektywy czasu stwierdziłbym, że lepiej by było, gdybyśmy na początek dostali chociaż dwie misje, ale nie żałuję, że ta gra ostatecznie w taki sposób była dystrybuowana. I powiem wam dlaczego. Pierwsza rzecz jest taka, że twórcom chyba faktycznie ten system umożliwił dopracowywanie poziomów w bardzo dużym stopniu. Naprawdę rzadko widziałem poziomy, które mają tak dużo zawartości. W tej grze po prostu jest więcej sposobów niż zazwyczaj w grze jest. Jest więcej detali niż zazwyczaj w grze jest i za to bardzo ją doceniałem, dlatego że jest tutaj stworzony ten mikroświat Hitmana, gdzie poziomy nawiązują do siebie nawzajem. Gra kreuje swoje własne marki, firmy, postacie, które pojawiają się w różnym kontekście, w różnych poziomach. I to sprawia, że ta epizodyczność ma większy sens niż na pierwszy rzut oka, dlatego że jeśli myślimy o Hitmanie tylko i wyłącznie jak o grze akcji, to pasuje to średnio, ale jeśli zaczniemy myśleć o Hitmanie jako o grze przygodowej, w której każdy epizod wprowadza swoje własne postacie, jakąś intrygę, którą poznajemy dopiero znajdując pewne przedmioty czy podsłuchując różne rozmowy, to wtedy każdy z tych poziomów faktycznie jest jakąś przygodą, jest jakimś nowym wątkiem i nagle ten system dystrybucji zaczyna mieć sens. Poza tym działa tutaj taki efekt kuli śnieżnej, że im więcej poziomów mamy do dyspozycji, tym łatwiej jesteśmy w stanie wypełnić swój czas pomiędzy każdym kolejnym poziomem, zanim on się ukaże. Jak już mam cztery, pięć, sześć poziomów, to wracam do nich w momencie, w którym mam ochotę zagrać i każdy z tych poziomów wydaje się świeży, dlatego że spędziłem ostatnie godziny w jakimś zupełnie innym, a o tamtym trochę już zapomniałem. Dlatego w tym momencie, kiedy wszystkie sześć epizodów już wyszło i grę będzie można kupić w pudełku bodajże w styczniu, jest to naprawdę solidny kawałek zawartości, do którego ja cały czas w przeciągu tego roku wracałem. Nie tylko do nowych poziomów, ale też do tych poprzednich, no i oczywiście do dodatkowych wyzwań, które co jakiś czas się pojawiają. Wracając do misji głównych, bardzo podobało mi się to, w jaki sposób gra bawi się tym, jaką rolę odgrywamy w danym otoczeniu. Faktycznie przez większość czasu jest tak, że jesteśmy po prostu postacią, która jest naturalnym elementem środowiska, czyli jesteśmy gościem, jesteśmy turystą i tak dalej. Ale parę misji wyłamuje się z tego schematu. Na przykład jedna z nich zaczyna się w taki sposób, że musimy się faktycznie skradać. Musimy wejść do miejsca, gdzie jesteśmy intruzem i dopiero znaleźć jakieś przebranie, stopniowo coraz lepiej wtapiając się w otoczenie.
Druga z kolei, wtedy kiedy jesteśmy pacjentem w szpitalu, sprawia, że musimy zacząć zupełnie bez żadnego ekwipunku, dlatego że nie jesteśmy w naszym sygnaturowym stroju, jesteśmy w jakimś szlafroku, nie mamy ze sobą żadnej broni i zaczynamy zupełnie od środka tego miejsca, w którym zostaliśmy zamknięci. To jest naprawdę ciekawa dynamika. Odkrywamy to miejsce zaczynając w małym pokoju i dopiero później ono zaczyna się przed nami otwierać. Wychodzimy z naszego pokoju, zaczynamy zauważać skalę, widzimy coraz to kolejne pomieszczenia. I fajne było to, że każdy kolejny epizod jakoś zaskakiwał, każdy kolejny epizod zaczynał w zupełnie innym miejscu, wrzucał nas w środek jakiejś sytuacji i zawsze było to ekscytujące, zawsze było ekscytujące być po raz pierwszy umieszczonym w wielkim sandboxie, w którym nie mamy zielonego pojęcia, gdzie iść, co robić i dopiero stopniowo poznawanie tej mapy. Co mi się ostatecznie też podobało w tej grze, to jej styl. Trudno jest zrobić grę opartą na czasach współczesnych, która jednocześnie jest interesująca, a tutaj nie tylko mieliśmy ciekawe poziomy, ale też fajnie zaprojektowane stroje, nie tylko naszych celów, ale też N P C-ów, e, fajnie zaprojektowane stroje głównego bohatera, który zawsze zaczyna w nieco innym ubraniu, tak żeby dopasować się do sytuacji. I wszystkie drobiazgi, które znajdujemy na poziomach, jakieś obiekty, półki, obrazy, nawet to, w jaki sposób były zaprojektowane poszczególne pokoje, zawsze było to nie tylko ładne, ale też informowało nas o tym, co w danym miejscu się działo. Jeśli mieliśmy po prostu różne pokoje hotelowe, to to, jakie obiekty mogliśmy w nich znaleźć, czy był bałagan, czy nie, czy było dużo kosmetyków, czy coś innego. Mówiło nam o tym, jaka postać znajduje się w danym pokoju hotelowym i za to przywiązanie do szczegółów należy się twórcom naprawdę dużo szacunku i mam nadzieję, że to ten system epizodyczny również pozwolił im zrealizować tę misję i pracować nad każdym poziomem jak najdłużej. Ostatecznie pierwszy sezon został zakończony, a drugi powstaje, co bardzo mnie cieszy, dlatego że Hitman zaskoczył mnie też pod takim względem, że poczułem, że nie potrzebuję w tym momencie żadnych nowych mechanizmów w obrębie tej serii. Ta gra tak naprawdę jest na tyle mało systemowa i mało mechaniczna, że wystarczy to, co dostaliśmy w tej odsłonie, żeby tworzyć kolejne fajne poziomy, żeby dodawać nowe cele i projektować nowe sposoby na ich zabicie. Dlatego, że zwykle te sposoby opierają się po prostu na dobrym wyczytaniu otoczenia, na uważnej eksploracji i okazjonalnym skradaniu się, które tak naprawdę jest, tak jak mówiłem, bardzo naturalne i nie opiera się specjalnie na systemach, co na rozmieszczeniu przeciwników i na tym, w jaki sposób zaprojektowany jest poziom. Tak więc myślę, że ten silnik i ten fundament jest w stanie jeszcze uciągnąć jeden czy nawet dwa sezony, zanim zaczniemy się tym w jakiś sposób nudzić i jestem bardzo ciekawy, co twórcy przygotują, dlatego że dodatkowe misje praktycznie wszystkie, jak dla mnie osobiście, trzymały poziom. Niektórzy mogą mówić o mniej ulubionych, o mniejszych poziomach, bo nie wszystkie były aż tak na dużą skalę, ale według mnie wszystkie były wystarczająco złożone, głębokie, intrygujące i zachęcające do zwiedzania ich raz po raz, żeby dowiedzieć się nowych rzeczy, czy po prostu odkryć inny, być może zabawny sposób na wykonanie misji. Jeśli podobało wam się to, co wam powiedziałem, to polecam tę grę, Ale polecam ją szczególnie w takim purystycznym wydaniu, z wyłączeniem wszystkich zbędnych elementów interfejsu, a zostawieniem tylko tego, co jest potrzebne, żeby gra była funkcjonalna. Takich rzeczy jak to, czy ktoś nas zauważa, czy dana postać jest w stanie nas wykryć pomimo przebrania i tego typu elementów. Łatwo można zauważyć, że warto wyłączyć jest minimapę, warto, zdecydowanie warto zrezygnować z systemu minimisji i w taki sposób zostać rzuconym do tego świata i poradzić sobie jakoś w nim. Pierwszy raz, kiedy pojawiacie się w danej misji, to jest naprawdę fajne uczucie i fajna przygoda. Dlatego jeśli szukacie takiego doświadczenia, to Hitman zdecydowanie dowozi. Dzięki za uwagę i trzymajcie się.